Cześć! Dzisiaj zaprezentujemy, jak działa aktywny asystent pasa ruchu oraz pokażemy Wam, w jak prosty sposób można go włączyć w Waszym pojeździe. Zapraszam! Aktywny asystent pasa ruchu jest inteligentnym systemem, który służy przede wszystkim uniknięciu niepotrzebnych kolizji na drodze. W przypadku niezamierzonego przekroczenia przerywanej bądź też ciągłej linii, system ostrzega kierowcę wibracją kierownicy bądź też dodatkowo przyhamowaniem jednej ze stron pojazdu. Pokażę Wam, w jak prosty sposób można aktywować Waszego asystenta. Po włączeniu zapłonu wchodzimy w zakładkę ustawienia pojazdu i klikając w ikonę samochodu oraz pasów automatycznie aktywujemy naszego asystenta. Od teraz możemy cieszyć się bezpieczną jazdą. Mam nadzieję, że ten film był dla Was przydatny. Życzę wszystkiego dobrego, szerokiej drogi.